Inżynierowie budownictwa z całego kraju już po raz dziewiąty zjawili się w Olsztynie, by rywalizować w regatach żeglarskich o Mistrzostwo Polski w klasie Omega. W wydarzeniu, które od początku organizuje Warmińsko-Mazurska Okręgowa Izba Inżynierów Budownictwa, w 2024 roku wystartowało 12 trzyosobowych załóg.
Izbowe pierwszy raz, ale na naszych łódzkich to jeździmy co roku.
Jak oceniacie swoje szanse?
Myślę, że czołówka.
Na co dzisiaj liczycie?
To jest nasz debiut, Śląska Izba Inżynierów Budownictwa. No tylko na wygraną.
A jak ocenia pan tutaj cały anturaż, warunki, organizację?
Doskonałe.
Szanse, no, żeby nie zapeszyć, to musimy wygrać oczywiście.
Jak warunki, czy da się tutaj fajnie dzisiaj powalczyć?
Oczywiście, na pewno się da. Wiatr, co prawda, jest na razie taki nie za mocny, ale mamy nadzieję, że powieje, szczególnie w nasz żagiel.
Jeżeli chodzi o żaglowanie, jak najbardziej, najpiękniejszy region. Bardzo nam się podoba i myślę, że tak pozostanie.
Regaty rokrocznie przyciągają coraz większą grupę zawodników i kibiców.
Jestem tą osobą, która zaczynała tą historię z regatami na Warmii i Mazurach. To powiem szczerze, że serce się raduje, kiedy patrzę dzisiaj na liczbę załóg, liczbę uczestników, osoby, które nie płyną, a przyjechały, żeby tu być po prostu, żeby zobaczyć. Więc mogę tylko w samych superlatywach o tym wydarzeniu opowiadać.
Przyjeżdżają znakomici goście, przyjeżdżają, ten stan się powiększa gości, jest coraz więcej. Jak widzimy 12, tym razem mamy załóg, które startują. To świeże powietrze, to są jeziora, więc możemy powiedzieć, że przyjeżdżają tutaj nie z obowiązku, a raczej z sympatii.
A jak inżynierowie radzą sobie na wodzie jeziora Ukiel? Zapytaliśmy eksperta.
Mój trener i taki mentor żeglarski Tomek Rumszewicz też z wykształcenia jest budowlańcem i no on mnie uczył takiego podejścia do przygotowania sprzętu, do wykorzystania wiatru, bo to są schematy, to są wykresy, wektory i tak dalej, także tutaj zawodnicy będą do tego przygotowani.
Po emocjonujących zmaganiach w regatach triumfowała załoga Małopolskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa. Drugie miejsce na podium zajęła Izba Pomorska, a trzecie Łódzka.
Regaty żeglarskie Warmińsko-Mazurskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa o Mistrzostwo Polski w klasie Omega honorowym patronatem objęli prezydent Olsztyna oraz Polska Izba Inżynierów Budownictwa. Wydarzenie odbyło się dzięki wsparciu partnerów i sponsorów firmie Budimex SA i Auto Idea, autoryzowany dealer Mazda.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.